Dobry wieczór, dobry wieczór, dzień dobry, dzień dobry. Pora na serię rozrywkową, no bo troszeczkę się tych materiałów znowu zbiera. Każdego dnia coraz więcej i później będzie już nieaktualny, znaczy nieaktualny. No. Znowu będą kolejne, kolejne i nie zdążymy z tym wszystkim. <laughs> Chyba by trzeba otworzyć jakieś swoje, odpalić jakieś wiadomości swoje, tak, może nie wiem. No ale myślę, że te kilka takich informacji wystarczą, żeby orientować się, o co tu chodzi. No i zobaczcie, no niedawno mówiłem o tej małpiej całej zarazie i niby miała być taka delikatna, łagodna, w ogóle nie zagrażająca człowiekowi, a tutaj się zaczyna, tak? Mamy z 25 maja. Władze zalecają szczepienia lekarzy przeciwko małpiej ospie. Francuski Najwyższy Urząd Zdrowia zalecił we wtorek w komunikacie szczepienia lekarzy oraz innych osób mających styczność z potwierdzonym przypadkiem małpiej ospy. We Francji do tej pory potwierdzono 3 przypadki tej choroby. HAS zaleca szczepienie osób, które kontaktowały się z zakażonymi wyłącznie szczepionkami trzeciej generacji, tak? O, takimi jak duńska szczepionka Imvanex firmy Bavarian Nordic, tak? Bo były takie hipotezy, twierdzenia graniczące właśnie z pewnością, że to, co jest tutaj niżej napisane, że ten rodzaj szczepionki daje według HAS lepsze wyniki niż szczepionki pierwszej i drugiej generacji, którym szczepiono przeciwko ospie we Francji w latach, 80. No była takie twierdzenie jeszcze i też widziałem u youtuberów innych, mówili, że ta szczepionka tych osób, które były po prostu urodzone, tak, przed 80 rokiem, to będzie działać, bo no, jest na ospę tą prawdziwą chyba, tak? No i że to będzie zapobiegać. No się okazuje, że widzisz, niekoniecznie. HAS wskazuje, że najlepiej podawać szczepionkę w ciągu 4 dni po kontakcie z chorym lub co najwyżej 14 dni później w dwóch dawkach lub trzech dawkach u osób z obniżoną odpornością w odstępach co 28 dni. Coś nam to przypomina? O, a jeszcze weźmiemy sobie tu ciekawostkę. W sumie tego nie miałem na tapecie, ale czy gdzieś to widziałem. Nadworny po prostu, wiesz, epidemiolog, wirusolog. Boże kochany. O szczepionkach na małpią ospę zapowiada kolejny sezon covidowy. Ekspert Naczelnej Rady Lekarskiej, tak, podczas konferencji prasowej w siedzibie Naczelnej Izby Lekarskiej w Warszawie. Wykreowany medialnie w trakcie ogłoszonej pandemii koronawirusa dr Paweł Grzesiowski znów zabrał głos. Zapowiada kolejny sezon covidowy oraz zdradza, że szczepionki na nową modną medialną chorobę, czyli małpią ospę, są już praktycznie gotowe.
Doktor w rozmowie z Rzeczpospolitą przekonuje, że w kwestii covidowej sytuację aktualnie mamy trudną, gdyż niewiele osób zaprząta sobie głowę wirusem, a on przecież wciąż się czai. Po pierwsze, mamy wciąż pacjentów przyjmowanych do szpitali z ciężkim covidem. Po drugie, nasza odporność czasem będzie się osłabiać. W związku z tym potrzebujemy działań prewencyjnych. Po trzecie, wirus musi być monitorowany, bo on może w którymś momencie zmienić się tak, że znowu będzie bardzo groźny, odpowiada. Teraz jest czas względnego spokoju między jedną a drugą bitwą, ale ten czas trzeba spędzić na przygotowania do kolejnego sezonu covidowego, twierdzi dr Grzesiowski. Szczepionki na małpią ospę to dr Grzesiowski mamy już. Zanim jednak sezon covidowy nadejdzie, aktualnie modna i nośna medialnie jest małpia ospa. Także i w tym temacie dr Grzesiowski ma swoje przemyślenia. Twierdzi, że jesteśmy świadkami nowej epidemii, choć trudno nazwać to oczywiście epidemią w rozumieniu masowych zachorowań. Podkreśla natomiast, że mamy około 250 przypadków małpiej ospy poza Afryką i dlatego należy bić na alarm. Przekonuje też, że są już dostępne szczepionki na tą chorobę. Ciekawe. Podobno w 2019 już były dostępne. No to tak. Sytuacja jest też inna niż z celebrytą ostatnim, bo mamy już w tej chwili dostępne leki przeciwko małpiej ospie i mamy szczepionki, które są już gotowe, dostępne, powiedział dr Grzesiowski. Miał na myśli szczepionkę przeciw ospie prawdziwej, która podobno ma także działać na małpią ospę. To, co przed chwilą wam mówiłem, nie? No właśnie, no to tak to. Nowa, co to? Nowa normalność, wprowadzają szczepienia aktualizujące. O, a propos. Czy już niedługo wprowadzą tak zwane szczepienia aktualizujące? Pojawiły się niepokojące informacje. Ekspertka znana z promocji szczepień profesorka Agnieszka Szuster-Ciesielska udzieliła ostatnio wywiad dla Polskiej Agencji Prasowej, gdzie wypowiedziała się na temat szczepień przeciwko COVID-19. Jej zdaniem już niedługo potrzebne będą tak zwane szczepienia aktualizujące. Jej zdaniem wariant Delta już niedługo zaatakuje ponownie. Spada odporność poszczepienna, jak również ta wytworzona po infekcji wywołanej przez ten wariant. U wielu zaszczepionych osób minęło ponad pół roku od podania dawki przypominającej, zwłaszcza wśród osób starszych, bardziej narażonych na zakażenie i powikłania po COVID. Delta może zatem znowu uderzyć w postaci tego samego wariantu lub jego podlinii, powiedziała profesor. Już teraz u co drugiej osoby po 80 roku życia minęło co najmniej 6 miesięcy od przyjęcia trzeciej, tak zwanej dawki przypominającej. Takie są dane Europejskiego Centrum Kontroli Chorób CDC. W pozostałych grupach wiekowych ten odsetek sięga 30%, a mamy dopiero maj, do jesieni pozostało jeszcze kilka miesięcy. Spadek odporności będzie wtedy większy zarówno u osób zaszczepionych, jak tych, które przechorowały COVID-19, dodała. To jednak nie wszystko. Kilka firm pracuje nad uaktualnieniem szczepionek. Najbardziej zaawansowane prace prowadzi w tym zakresie firma Moderna, jeden z producentów preparatów technologii mRNA. To ma być szczepionka biwalentna, czyli dwuskładnikowa, dotycząca dwóch wariantów wirusa SARS-CoV-2, oryginalnego z Wuhan i beta. Również firma Pfizer prowadzi zaawansowane badania nad szczepionką na bazie Omikronu, konkretnie subwariantu BA1. Zaznaczyła. No właśnie. A tak z innej beczki.
Uśmiech zamiast karty płatniczej? Mastercard testuje nowy rodzaj płatności biometrycznych. Mastercard uruchamia program pilotażowy, w ramach którego klienci mogą dokonać płatności za pomocą uśmiechu lub prostego gestu ręką. No, będziemy się więcej śmiać. Funkcja opiera się na zaufanej technologii, która odpowiada również za odblokowanie smartfona za pomocą twarzy lub odcisku palca. Konsumenci mogą zarejestrować się w programie bezpośrednio w sklepie, czy też za pośrednictwem aplikacji sprzedawcy lub dostawcy tożsamości. Aby zapłacić za zakupy, nie trzeba już przeszukiwać portfela czy torebki, wystarczy uśmiechając się do aparatu lub pomachać ręką nad czytnikiem w sklepie. Tym samym technologia PayFace pomaga ograniczyć czas spędzony w kolejce do kasy, a także zwiększa poziom higieny i bezpieczeństwa. No jakże. Choć na całym świecie 74% konsumentów ma pozytywne nastawienie do technologii biometrycznej, wciąż wiele osób nieufnie podchodzi do skanowania twarzy i przechowywania danych osobowych. No, ale to jest dziwne, no. Mastercard podkreśla jednak, że program płatności biometrycznych zapewnia bezpieczeństwo i prywatność danych osobowych klientów, podlegając przyjętym przez Mastercard zasady dotyczące odpowiedzialności za dane. Oznacza to, że konsumenci mają prawo do kontrolowania sposobu udostępniania ich danych i czerpania korzyści z ich wykorzystania. Polecam znaleźć sobie, tak, system kredytu społecznego na przykład w Chinach, jak to funkcjonuje, jak tam się jest skanowanie twarzy na każdym kroku, nawet jak wchodzisz do swojego domu, do bloku, do mieszkania. No. Sposób, w jaki płacimy, musi nadążać za sposobem, w jaki żyjemy, pracujemy i prowadzimy interesy, zapewniając najwyższy poziom bezpieczeństwa. Naszym celem w ramach tego nowego programu jest sprawienie, aby zakupy były wspaniałym doświadczeniem zarówno dla konsumentów, jak i handlowców, gwarantując to, co najlepsze pod względem bezpieczeństwa i wygody, powiedział tam prezes cyberbezpieczeństwa i analizy danych Mastercard. Pierwszy program pilotażowy Mastercard we współpracy z Payface został uruchomiony w 5 supermarketach. W São Paulo, w Brazylii. Kolejne testy ruszą w kilku krajach w Azji. Czy uśmiechanie się przy kasie, skanowanie twarzy stanie się popularnym sposobem dokonywania płatności? Przypomnijmy, że w minionym roku Amazon wprowadził system bezdotykowego skanowania dłoni, który jednak nie spotkał się z entuzjazmem ze strony kupujących, czyli już tam nas przygotowywali. Firma wprowadziła nawet specjalną zachętę $10 dla każdego konsumenta, który decyduje się na zeskanowanie własnych linii papilarnych. Kojarzymy te zachęty, hulajnogi i inne. Wypijmy, chociaż to nie jest wino, tylko soczek, ale może powinno być wino, bo na trzeźwo ciężko. No dobra. Co tam jeszcze mamy na tapecie? To z takich artykułów. No rozumiemy to, że mam nadzieję, że rozumiecie, tak, że to wszystko się sprowadza do tak zwanej elektronicznej tożsamości, tak, gdzie będziesz miał tak jak ten paszport cały Polsatu.
I będziesz po prostu miał wszystko tam podpięte, tak? Telefony, konta bankowe i tak dalej. Jesteś grzeczny, masz dostęp. Nie jesteś grzeczny, nie masz dostępu. Takie zabawy. Dobra, no i co tutaj mamy? No właśnie, a propos tego małpiątka, to mamy tutaj takie różne zrzuty. W szczepionkach Vaxzevria AstraZeneca, szczepionka przeciw COVID, tak? Skład: substancja czynna adenowirus szympansi z sekwencją kodującą taką i taką. Tutaj pani pisze, rok temu poruszałem ten temat syfionki zawierającej adenowirusa szympansiego. I tutaj mamy róż wszędzie, tak? Mamy tu normalnie opis. Są etykiety, widzę, ze szczepionki. Tutaj jest szympanzji, tak? Adenowirus. No właśnie, i dalej wirusolog profesor Luc Montagnier, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie HIV. Już niestety mu się zmarła, miał ponad 90 lat. Do tych z Was, którzy przyjęli trzecią dawkę, idźcie i zróbcie test na AIDS. Wynik może Was zaskoczyć. Następnie pozwijcie swój rząd. Całkowicie kuźwa przez przypadek objawy małpiej ospy są podobne do HIV. Całkowicie przez przypadek oczywiście. No, także tak to wygląda. I tutaj mamy też ciekawą sprawę. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Po lewej stronie założyciel Światowego Forum Ekonomicznego Klaus Schwab, o którym mówiliśmy ostatnio. Po prawej jego ojciec, bliski Hitlerowi przemysłowiec i faszysta Eugen Schwab. Klaus urodził się w 1938 roku w nazistowskich Niemczech. Jego ojciec kierował wówczas strategicznym przedsięwzięciem nazistowskich Niemiec Eschenwiss i miał własny obóz koncentracyjny, który wykorzystywał darmową pracę więźniów do zarabiania pieniędzy. Klaus Schwab jest uznawany przez niezależnych badaczy za organizatora pandemii, biologicznego terroryzmu, masowego ludobójstwa i jest czołowym ideologiem współczesnego zachodniego faszyzmu. No to by się zgadzało, prawda? No, z takich o tutaj ciekawostek, nie? Pamiętacie tą bajeczkę? Ja trochę pamiętam. I wiele rzeczy jakby w tej bajce zostało przewidzianych. Między innymi strajk tych truckerów w Kanadzie, że ucieka tam Trudeau przez okno. Wojna na Ukrainie też, moi drodzy. No i tutaj, jak widzimy, taka koincydencja zupełnie. Małpiątko i Simpson, który jest, że tak powiem, w krostach, tak? No, taka Koincydencja. No i to też oczywiście przy zupełnie przypadkiem interesujący obrazek zrobiony w tym samym roku, kiedy powstała Agenda 2000, Agenda 21, Agenda 2021, tak. World Economic Forum. To był meeting w 1992 roku, Havel, Schwab, a oprócz tego książę Walii. No właśnie. No i takie śmieszne rzeczy. Ministerstwo Zdrowia zaprasza, cyrk Korona, niebawem wracamy. Nowy program Małpie akrobacje. Albo biały dym wydobywa się z komina w siedzibie WHO, wybrano nowy wariant wirusa. No i co? I mamy tutaj też zdjęcie ciekawe. Tutaj Sebastian na Facebooku wrzucił. Widzisz to zdjęcie i wiesz, że niczego dobrego nie możesz się spodziewać. Tutaj nasz minister choroby i nagłej śmierci i zarządca całego bajzlu pod tytułem Światowa Organizacja Zdrowia. Także trzymajmy się, bo będzie gorąco, nie? To jest zdjęcie sprzed 2 dni, 3 dni. Właśnie była ta konwencja, tak, państw, które niestety i nie wiemy do dzisiaj, tak, co się tam wydarzyło, bo miały podpisać petycję, czy tam wniosek, czy cokolwiek innego o zrzeczenie się suwerenności na rzecz WHO niestety, tak, w przypadku pandemii. Oczywiście oni tak tego nie nazywają, no ale wiemy, o co chodzi, tak. No. I nie wiemy. No a tutaj taka truskawka na torcie, wisienka, truskawka też może być. W Grecji zdiagnozowano pierwsze przypadki żabiej odry. Mamy zatem kolejny oprócz małpiej odry czy ospy niebezpieczny patogen w społeczeństwie. Profesor Horban ostrzega, że ten wirus jest nawet 10 razy bardziej zakaźny niż COVID i prognozuje, że śmiertelność może być 6 razy wyższa. A jak wiemy, jak pan Horban mówi, to mówi. No, także takie zabawy, moi drodzy. Przydatne linki do tego, co tam możemy razem zrobić. Jeszcze oglądałem gdzieś tam przepowiednie Nostradamusa, się okazuje, że wiele rzeczy przepowiedział. Między innymi Napoleona przepowiedział, Hitlera przepowiedział, no i teraz trzeci podobno ma być tak zwany antychryst, no i w 2040 roku ma się skończyć ten świat, który znamy i się skończyć dosłownie, tak, na zasadzie wybuchów, erupcji wulkanów i tak dalej. Także no, zostało nam jakieś może 18 lat i to różnie może być, tak, bo widzimy, że oni przyspieszają z tym wszystkim. Wierzyć, nie wierzyć, no powiem tak, no w tym, co nam szykują żyć długo, to nie wiem, czy to będzie dobrze, tak. <laughs> Oczywiście tak pół żartem, pół serio, ale no powiem tak, wiem, że umrzemy na 100%, także myślę, że trzeba żyć na 100%. Jestem nawet o tym przekonany.
Jak mówię, jeśli byśmy chcieli sobie coś poprawić, coś polepszyć, inaczej pożyć, może nie gonić swojego własnego ogona codziennie, to mamy różne tematy i tak jak powiedziałem, są tam linki przydatne. Na dniach też będę umieszczał kolejny bezpłatne spotkanie online, które poprowadzę z moim przyjacielem na temat takiej właściwie osobistej autonomii, tak? Czyli jak się uniezależnić na przykład od energetyki, jak się od ogrzewania, tak? Od jedzenia, gdzie sam będziesz mógł swoje jedzenie nawet w mieszkaniu mieć. No ale to wyprzedzam, nie? Jeszcze nie mam do tego linka, jak to będzie wrzucone, to nie będzie do tego jeszcze linka, ale w każdym razie gdzieś tam obserwuj, kliknij dzwoneczek, zasubskrybuj, żeby dostawać kolejne informacje, bo będziemy cisnąć następne, no kto, wiesz, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, jak to się mówi, tak? Także nie składamy broni, działamy ile się da. Tyle, no. Złożyć broni nie można. Tak mi się wydaje, albo jestem nawet przekonany o tym. Ja nie składam. A ty? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.